Reprezentant Kazachstanu, number 7, Shyngys Kalykov, Kazachstan.
No to mieliśmy Kazacha w powietrzu i jak na razie zobaczymy, jak daleko lądował. To nie był długi skok, o tym wiemy, bo to widzieliśmy. 95,5 metra, 95.5 meters. Pogotowie na wybieg prosimy.
Ale się zbierają.
No to będziemy mieli malutką przerwę, aby przedskoczek spokojnie opuścił zeskok. Na pewno jest lekko oszołomiony. Now we have a small technical break.